Czy kiedykolwiek zablokowano Tobie konto? Czy kiedykolwiek miałeś problem z dostępem do własnych pieniędzy, które wydawały się bezpieczne, bo bezpiecznie jak w banku? Jeśli tak, to to wideo jest o tym, jak tego uniknąć. Niejednokrotnie spotykamy się z informacjami z Waszej strony, że kontakty z bankami, czy w ogóle funkcjonowanie, jeśli chodzi na linii przedsiębiorca-banki w Wielkiej Brytanii nie do końca jest najlepsze. Niestety ten trend zaczyna się coraz bardziej pogarszać i to już nie tylko widzimy i słyszymy, że tak jest w Wielkiej Brytanii, natomiast zaczyna ten trend być coraz bardziej na niekorzyść, można powiedzieć, klienta, nie tylko w Wielkiej Brytanii, ale i w innych krajach. Tu mówię w szczególności, jeśli chodzi o Polskę również, ponieważ nie zawsze jesteśmy zadowoleni z tego, jak banki działają. Na dzień dzisiejszy, oczywiście idąc w świat digital, idąc w świat tego, że działamy już nie bezpośrednio z klientem face to face, tylko działamy w świecie internetowym. Wielu z nas robi sklepy internetowe, wielu z nas sprzedaje swoje usługi czy produkty przez internet i tym samym również chcielibyśmy pobierać pieniądze właśnie tą drogą. W wielu przedsiębiorstwach jest tak, że pobieranie czy otrzymywanie płatności od klientów nie odbywa się gotówkowo, bądź nawet czasami nie ma na to miejsca, żeby od klienta otrzymać gotówkę, tylko musimy otrzymać przelew albo właśnie za pomocą różnego rodzaju bramek płatniczych czy innych systemów te pieniądze od klienta pobrać. I tu zaczynamy mieć coraz większe problemy. Po pierwsze oczywiście wiemy o tym, że są to różnego rodzaju prowizje, które no niestety idą ku temu, że zaczynają być coraz droższe. Będę chciał się tu z Wami podzielić historią, która bezpośrednio dotknęła jedną z moich firm, gdzie sytuacja z bankiem no, jest, można powiedzieć, trochę na ostrzu noża. I dlaczego o tym mówię? Prowadząc firmę od kilkunastu lat, od niedawna zauważyliśmy, że bank zaczyna się dopytywać i zaczyna się pytać coraz częściej i coraz bardziej o rzeczy związane z funkcjonowaniem naszej firmy. Przez wiele lat było spokojnie, otworzyliśmy konto, działa, działamy jako firma, wpływają pieniądze, wypływają pieniądze, są pieniądze polokowane na różnego rodzaju lokatach czy innych instrumentach finansowych. Natomiast teraz coraz częściej bank już zaczyna nam zadawać pewne pytania i ograniczać dostęp do konta, co jest, nie będę ukrywał, troszeczkę niepokojące. Prowadząc przez wiele lat konto w jednym z banków w Wielkiej Brytanii, Działając jako firma, która jest na rynku kilkanaście lat, mająca dużą ilość klientów, mamy i sporo ilość przychodzących płatności, sporą ilość wychodzących tych płatności, bank rozpoczął od jakiegoś niedawnego czasu, to jest mniej więcej od czterech lat, pytanie się co roku o rzeczy związane. Kim jesteśmy, co robimy, jaki mamy charakter naszej firmy, co się w naszej firmie zmieniło i tak dalej. To nie ma w tym nic złego, jeżeli za tym szłyby różnego rodzaju ulepszenia i ułatwienia dla nas jako dla przedsiębiorców, bo sami wiemy, że często pytamy się naszych klientów, co się u nich zmieniło, czy jest coś, w czym my będziemy mogli pomóc, bo być może my wprowadzamy nowy produkt, to jest jak najbardziej fajne. Natomiast w momencie, kiedy bank się zaczyna o to pytać i zaczyna być przedsiębiorca, może nie straszony, ale ma taką świadomość, że w każdej chwili możemy stracić dostęp do tego banku, w każdej chwili bank może zablokować nam środki na koncie bankowym, wtedy zaczynamy zdawać sobie sprawę, że to już nie przelewki, te wszelakiego rodzaju informacje krążące po internecie, gdzie opisujemy bardzo często, czy wiele osób opisuje swoje mm, sytuacje związane właśnie z bankami, no w ten sposób one działają na niekorzyść banków. Pytanie, czy banki to zmienią? Odpowiedź najprawdopodobniej brzmi, że niestety nie, ponieważ to nie będzie leżało w gestii banków. Do banki nie mają w tym interesu, żeby zmieniać się na zdecydowanie lepsze i bardziej takie proklienckie, ponieważ ilość banków, jeżeli widzimy na rynku, zaczyna się zmniejszać. Jest to z prostej przyczyny. Jeden bank wykupuje drugi, banki się łączą i generalnie idziemy ku temu, że ilość dostępnych dla nas opcji związanych właśnie w sektorze bankowym będzie się zmniejszała. Jest to właśnie niepokojące, ponieważ im mniej banków, im mniejsza konkurencja, mniej wyboru dla klienta i tym samym banki będą mogły pogorszyć swoją jakość, ponieważ ten klient i tak będzie musiał z nich skorzystać. To jest niepokojące. Ale do rzeczy. Bank pyta mnie się co chwila, mamy tutaj, mam wydrukowanych informacje, co chwila oczywiście pyta się, kim jesteśmy, czy firma dalej prowadzi swoją działalność tam, gdzie prowadziła, jaka jest nazwa, kto jest właścicielem, kto jest beneficjentem rzeczywistym, ponieważ tu w tym momencie musimy rozróżnić, kto będzie właścicielem, a kto będzie osobą de facto faktycznie zarządzającą firmą i kto będzie tą osobą, która tą firmą kreuje. Bo możemy mieć grupę inwestorów, którzy są właścicielami, natomiast oni wcale nie muszą tą firmą zarządzać, ponieważ tą firmą bezpośrednio będzie zarządzał C E O czy inne osoby, bądź powołana do tego rada nadzorcza, czy jakiś inny zarząd pomiędzy właścicielami a a tą działalnością bezpośrednią. No i bank się tu pyta o wiele rzeczy i między innymi jedno z ciekawych pytań, które bank nam zadał, gdzie jest twoja, w którym kraju jest twoja fizyczna obecność, jeśli chodzi o biznes. W tym przypadku oczywiście jest to Wielka Brytania, natomiast jeżeli mamy sytuację, gdzie jest wielu klientów czy wiele firm, które są zarejestrowane w Wielkiej Brytanii i nie mylmy tutaj zarejestrowanego adresu, a fizycznej obecności i fizycznego wykonywania działalności, to wtedy te firmy mogą mieć zdecydowanie większy problem związany właśnie z tym pytaniem, gdzie fizycznie działamy jako firma. Czy to jest biuro w danym miejscu, czy to będzie magazyn w danym miejscu w Wielkiej Brytanii. I w momencie odpowiedzi, że tak, super, to przyślij nam rachunek za prąd, za telefon, za coś, co jest namacalne. W naszym przypadku akurat my mamy wynajęcie nieruchomości z pełnym pakietem wszystkich tych rzeczy, więc w tym momencie dostaliśmy od agencji, która zarządza, dostaliśmy pismo mówiące o tym, że nasza firma mieści się tutaj i te wszystkie rachunki są w tym, w, w tych, w tych, w tych opłatach. Natomiast również pytanie o business rate, czyli o podatek biznesowy z tytułu prowadzenia działalności, to to są wszystkie te rzeczy, o które bank dopytuje później w dokumentacji, aby udowodnić, że nasza działalność fizyczna firmy znajduje się w Wielkiej Brytanii bądź w jakimkolwiek innym kraju. I kolejne tutaj z, po, z pozostałych pytań, jak wygląda i jak to się ma w stosunku do Twojej jurysdykcji, jeśli chodzi o rezydencję podatkową firmy. Czyli banki już nie tylko sprawdzają o to, czy firma faktycznie tu działa i ma konto, natomiast również jak to wygląda pod kątem tego, gdzie firma płaci bądź powinna płacić swoje podatki. W tym pytaniu oczywiście idzie szerzej i idzie dalej to, aby bank, wiedząc, że załóżmy, nie wiem, jurysdykcja podatkowa powinna być w innym kraju, kto wie, czy nie będą się wtedy kontaktować z tamtym krajem, bądź dawać informacji, że słuchajcie, wasz podatnik ma również konto operacyjne na terenie Wielkiej Brytanii czy na terenie innego kraju. Więc weźmy pod uwagę również te aspekty, że banki nie tylko będą się o to pytały, żeby być może stwierdzić, że no to konto nie do końca jest tym kontem operacyjnym czy tym, które wy potrzebujecie, ale również do tego, żeby pokazać być może innym e, urzędom skarbowym, że tak, jesteście w tym miejscu. Więc pamiętajcie o tym, że fizyczna obecność w danym kraju, że faktycznie macie biuro, macie pracowników, macie jakiekolwiek inne rzeczy, które są powiązane bezpośrednio z waszym biurem, mają bardzo duże znaczenie. I o tym pamiętajcie, żeby tego dopilnować. Jeżeli oczywiście idziemy w kierunku firm i osób prowadzących działalności jako digital nomads, jako osoby, które często podróżują, Będę tutaj szczery, te osoby będą miały coraz bardziej utrudniony dostęp do finansów, dostęp do pieniędzy, dostęp do finansowania jakiegokolwiek, potem kredytów czy jakichś innych sytuacji, ponieważ nie będą w stanie udowadniać tych rzeczy, o które będą nas pytać banki. A tych pytań będzie się pojawiać coraz więcej, one będą coraz bardziej szczegółowe, coraz bardziej dopasowane do tego, co robimy i będzie na tej zasadzie podjęta decyzja, czy w danym banku będziemy mogli mieć nasze konto bankowe, czy nie, czy i jak bank do nas będzie podchodził, a nie daj Boże, konto zostanie zablokowane i daj pieniądze nam przepadną. Bank chce wiedzieć, gdzie jest nasza obecność fina-, e, fizyczna w danym kraju. Miejsce i czy to jest ten dany kraj. Czyli tutaj raz jeszcze podkreślam, samo posiadanie wirtualnego adresu, samo posiadanie informacji, że chcielibyśmy działać na, w tym kraju, ale w nim nie jesteśmy, nie będzie tym, co was, wam pomoże w odpowiedzi na to pytanie i w tym, żeby bank czy osoby po, po drugiej stronie były usatysfakcjonowane tymi odpowiedziami. Miejcie to naprawdę na pod uwagę. Kolejne z pytań, które się już tutaj pojawiają, te pytania oczywiście są rozwijane w zależności od tego, czy odpowiadamy na to pytanie tak lub nie i wtedy zaczynają się pojawiać kolejne pytania, kolejne pytania. Między innymi, jaki procent mamy transakcji bezgotówkowych, e, znaczy gotówkowych i bezgotówkowych, czyli musimy pokazać, ile transakcji dostajemy w cashu, ile transakcji robimy poprzez konta. I oczywiście wtedy, ponieważ bank również się pytał o wyniki finansowe, będzie sobie w stanie powiązać, czy te odpowiedzi są mniej więcej prawdą, czy się zgadzają, ponieważ również pytanie zabrzmiało, czy jeżeli mamy konta jako firma w innych bankach, to tak i w jakich bankach te konta są. Więc to, czy te banki będą się ze sobą kontaktować i powiążą, że dana firma powiedziała, że ma konta w trzech bankach i napisała, że te sto procent tej sprzedaży w tych trzech bankach tam będzie, a w tym momencie obroty na tych kontach plus, e, wyniki finansowe firmy nie będą się zgadzały, to uważajcie również na to, żeby tutaj nie starać się wyjść za mocno, żeby, żeby nie było sytuacji, że bank wam powie, że <clears throat> zadeklarowałeś, że sto procent twoich środków jest przez bank. Widzimy, że w tym momencie, e, twoją sprzedaż, którą zadeklarowałeś, to jest sto jednostek, czyli sto jednostek powinno przejść przez bank. A się okazuje, że tych jednostek przeszło osiemdziesiąt, czyli gdzie jest pozostałe dwadzieścia.
Nic złego, jeżeli te dwadzieścia to są niezapłacone, a te sto to było zafakturowanych. Natomiast gorzej, jeżeli nie mamy na wyciągu bankowym, nawet na accounts informacji o tym, że posiadamy firmy, które jeszcze nam nie zapłaciły w danym terminie i jest to te mniej więcej dwadzieścia procent, więc tu trzeba na te wszystkie rzeczy naprawdę uważać, ponieważ prędzej czy później zebranie tych wszystkich informacji do kupy i sprawdzenie, czy dana firma faktycznie powiedziała prawdę, czy nie, będzie to tylko i wyłącznie kwestią czasu. Czy to będzie działać na naszą korzyść? No, na, w niektórych przypadkach tak, w niektórych nie. Oczywiście banki zasłaniają się i mówią cały czas, że to jest w przypadku e, przeciwdziałaniu praniu brudnych pieniędzy, czyli anti-money laundering, czyli tutaj tego bezpieczeństwa finansowego. Natomiast sami doskonale wiemy, że im więcej wiadomości banki posiadają, czy rządy, czy urzędy, tym lepiej dla nich, żeby mogły podejmować odpowiednie kroki mówiące, czy chcemy w danym sektorze pozyskać więcej pieniędzy, bardziej go opodatkować, bądź w jakiś tam inny sposób mieć dla siebie benefit, czy kontrolę chociażby nad tym, co się dzieje. Więc tutaj mamy konkretne zapytanie co do transakcji gotówkowych, czyli tu w tym, w tym momencie będzie pokazywało, czy dany biznes jest biznesem gotówkowym, czy nie. I tu jest też przykra informacja niestety dla większości firm czy biznesów, które są gotówkowe, to te biznesy mają dużo większe problemy właśnie z bankami czy z instytucjami finansowymi, jeśli chodzi o finansowanie, o kredyty, o przyznawanie jakichkolwiek innych <clears throat> benefitów finansowych dla tych firm, ponieważ właśnie ta część gotówkowa rodzi za sobą pewną formę, e, po angielsku back pocket, czyli, czyli takiego troszeczkę omijania niektórych regulacji i przepisów i co za tym idzie pewnej dyskryminacji z tym związanej. Więc tu miejcie to również na uwa-, na uwadze. Jedno jeszcze z pytań, które, które jest, a mianowicie pytania o transakcje międzynarodowe. I tu w przypadku tych transakcji międzynarodowych to jest to, czy otrzymujecie pieniądze z zagranicy, czy płacicie za zagranicę. Nie byłoby nic z tym złego, jeżeli załóżmy po odpowiedzi tak i ile tych transakcji było i tak dalej, dostalibyście od banku informację, skorzystaj z naszego pakietu, wykup e, odpowiednią ilość e, transakcji międzynarodowych i dostaniesz je w popromocyjnej cenie. Tego bym chciał. Natomiast w momencie, kiedy to idzie do następnych pytań, po otwarciu tej informacji, że tak, otrzymujemy takie płatności za granicę, sami akurat nie płacimy, ale jeżeli byśmy płacili, to, to, to w tym momencie tak, Od razu jest to do jakich krajów. I tutaj jest ciekawa rzecz, która jest, a mianowicie tu są wymienione kraje i jest konkretne pytanie. Czy płacimy do Afganistanu, Północnej Korei, Białorusi, Rosji, Iranu, Syrii, Kuby, czy non-Ukrainian government, czyli na Ukrainę, ale nie do instytucji powiązanych z ukraińskim rządem. Więc tu już od razu pokazuję pewnego rodzaju kraje, które są na, można powiedzieć, czy czarnych listach, czy w ogóle mówiące o tym, że nie do końca banki akurat z Wielkiej Brytanii chciałyby z tymi krajami współpracować. No i tutaj, jeżeli jest odpowiedź brzmiałaby tak, no to zaczynają być kolejne informacje mówiące o tym, czy to jest kontrolowane przez rząd rosyjski, akurat tutaj mam o, o rządzie rosyjskim opisane, i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest dużo większa ilość tych wszystkich rzeczy napisanych drobnym drukiem. Tu nie będę ukrywał, że słuchajcie, wygląda to w ten sposób i takich kartek i tych informacji, ja sobie to wydrukowałem, jest naprawdę sporo. Ja mam tu wydrukowanych samych tabel, z których, na które odpowiadaliśmy, to jest osiem stron A cztery i każda z tych jeszcze zawiera podpowiedzi, co by z tego wszystkiego było. Więc tu trzeba mieć na uwadze, z jakimi krajami działacie i do jakich krajów będziecie robić transakcje. Oczywiście są różnego rodzaju firmy finansowe, takie chociażby jak Revolut, TransferWise, czy teraz Wise, czy Payoneer, bądź wiele, wiele innych. To te wszystkie instytucje są między innymi wspomagające do tego, żeby mieć obniżone te transakcje, mieć łatwiejszy dostęp do przewalutowań i tak dalej, i tak dalej. Natomiast pamiętajcie, to nie są banki i one z założenia by posiadały mniejszą odpowiedzialność, jeżeli cokolwiek by się wydarzyło, że, że tutaj możliwość, że to nagle, nie wiem, wyparuje, ktoś sobie zamknie tą firmę, by była. Oczywiście ona istnieje naprawdę w bardzo małym procencie, natomiast no, byliśmy świadkami w nie tak dawnej historii upadku także i dużych banków, więc tutaj mówienie o bezpieczeństwie środków finansowych, które są powierzane innym instytucjom, no to już nie będzie do końca takie, aby mówiło, że wow, możemy czuć się bezpiecznie. Już może to powiedzenie bezpiecznie jak w banku niedługo nie będzie miało takiego znaczenia i raczej wygląda na to, że tak będzie. Więc tutaj miejcie na uwadze właśnie te wszystkie aspekty, o których powiedziałem, czyli wasza fizyczna obecność, jurysdykcja podatkowa waszej firmy, wasze transakcje bezgotówkowe i gotówkowe, żeby te rzeczy, które podajecie, żeby faktycznie się zgadzały i były zgodne ze stanem faktycznym.
Transakcje międzynarodowe, jeżeli międzynarodowe, to gdzie? I kolejną rzeczą, a mianowicie są potwierdzenia dokumentowe. Czyli bank również do tego, że pozadawał pytania, również ma opcję, opcję i chce, żebyśmy te wszystkie informacje, o których mówiliśmy, udokumentowali odpowiednimi dokumentami, żeby oni mogli sprawdzić, że jeżeli powiedziałeś to, mamy dokument taki, który nam się pokrywa, więc to wiedzcie na pewno. Jednym z pytań, które nam się oczywiście także pojawia co chwila, właśnie związana z tym funkcjonowaniem, a mianowicie skąd posiadamy środki na prowadzenie naszej działalności gospodarczej. Jest oczywiście pytanie, że to są środki własne spowodowane z tego, że firma osiąga dochody i dzięki tym dochodom się samofinansuje i działa. Natomiast to pytanie, jak zacząłem, zacząłem to pytanie rozwijać w banku, sprawdzać bardziej szczegółowo, to tutaj właśnie są informacje, czy posiadamy te pieniądze z kredytów bankowych, jeżeli tak, to z jakich, jeżeli te pieniądze posiadamy od inwestorów, to skąd? I tutaj rozwijając dalej inwestorów, czy jakieś firmy, które inwestują, czy one nie są powiązane z tymi krajami, o których ja mówiłem, czyli między innymi Afganistan, Rosja, Północna Korea i tak dalej, i tak dalej, czy to nie jest powiązane właśnie z tymi krajami. Oczywiście wszystko to jest pod sztandarem terroryzmu, prania brudnych pieniędzy i bezpieczeństwa tego, żeby te nasze pieniądze w tych bankach były bezpieczne i żebyśmy mieli bezpieczny świat, ale wiemy doskonale, że nie zawsze idzie to w tym kierunku. To tyle z moich doświadczeń bezpośrednich, jeśli chodzi o moją firmę i o mnie, jeśli chodzi o banki. Natomiast tu mogę powiedzieć jeszcze o takiej historii, którą niedawno miałem e, możliwość porozmawiać z moim klientem, gdzie jemu konto zostało w banku zamknięte. E, to, że konto są zamykane, słyszymy dosyć często do momentu, kiedy to nas nie dotknie, bądź kogoś, kogo znamy bezpośrednio i jesteśmy w to czy uwikłani, czy w jakimś tam pewnym stopniu wiemy o tej całej informacji. Otóż konto naszego klienta zostało zamknięte. Szczęście w nieszczęściu, że to było jedno z kont tego klienta, więc tu w tym przypadku to, że klient miał inne środki finansowe, żeby funkcjonować jako firma, było bezpieczne, więc pamiętajcie o tym, żeby tych kont bankowych, jeżeli macie możliwość jako firma posiadać kilka, czy mieć zebrane tak, że są, nie wiem, środki, które są środkami, które są odkładane na jakiś cel, były w jednym banku, środki bieżące w innym, być może dodatkowych parę kont jeszcze w innym banku, po to, żeby ta płynność finansowa i bezpieczeństwo było dla Was jak największe.
W przypadku naszego klienta środki finansowe zostały zablokowane. Przyszedł później list do niego, że tak naprawdę bank uznał, że te środki już nie są jego, tylko są banku i jemu się po prostu nie należą. Koniec, kropka. Po prostu bez wyjaśnienia. Również w liście było zawarte jedna z dyrektyw czy z ustaw mówiąca o tym, że bank nie ma obowiązku informować klienta, dlaczego konto zostało zamknięte. I po prostu powołując się na ten przepis, konto zostało zamknięte i nie powiedzą dlaczego. Bardzo dziwne, prawda? Natomiast no, takich sytuacji niestety będziemy słyszeć niedługo coraz więcej. Jak sytuacja się rozwijała? Oczywiście wszelakiego rodzaju dzwonienie i rozmawianie z bankiem powodowało całkowite odcięcie kontaktu, ponieważ w banku było napisane nie rozmawiać z tą osobą, nie, nie mieć kontaktu i tak dalej, więc nie było szansy. Musiał nasz klient przedstawiać dokumenty, pisać i w ogóle próbować wszelakiego rodzaju formy kontaktu z bankiem, natomiast one były negowane. Oczywiście istnieją różnego rodzaju firmy czy organizacje przyrządowe, pozarządowe, które mają pomagać w tym przypadku klientom, klientów. W Wielkiej Brytanii jest to ombudsman, który się zajmuje rzeczami związanymi z finansami i w tym przypadku przy odwołaniu napisanym właśnie tam i przy pomocy tej organizacji udało się nawiązać pewien kontakt z, z bankiem. Więc bank stwierdził, że te pieniądze, które klient ma na swoim rachunku, że to są nie jego, te pieniądze jemu się nie powinny należeć, no ale skoro uważa, że chciałby, żeby te pieniądze się jemu należało, musi udowodnić, skąd te pieniądze ma i że te pieniądze zarobił. Czyli to jest kolejna rzecz. Czyli klient wpłacając te pieniądze, bank widząc wszystkie transakcje, klient musiał udowodnić, że te pieniądze zostały zarobione i są jego z, pochodzące z e, takich opodatkowanych czy z legalnych źródeł dochodu. Spoko. Klient przedstawił informacje i dokumenty mówiące o tym, że zarobił zdecydowanie większe środki niż zostawił w tym banku, zaznaczając, że jest to jeden z banków, który w ogóle posiada jeden z rachunków, właśnie w przypadku pieniędzy takich, można powiedzieć, operacyjnych, ale mniej ważnych. I przedstawił dokumenty mówiące o ponad czterokrotnym większym dochodzie niż te pieniądze były na tym koncie. Bank przemyślał swoją sprawę, powiedział: OK, no to może, możesz, szanowny kliencie, tak naprawdę przyjechać i te pieniądze od nas faktycznie wziąć, bo się tobie należą. Jakie było zdziwienie naszego klienta, kiedy przyjechał do banku z tymi dokumentami mówiącymi, że tak, te środki są jego, czy w ogóle środki są jego i że bank mu tak jakby odwiesza to całe konto, jak pani, która dokonała transakcji całej, żeby wypłacić te pieniądze, wypłaciła, ale siedemdziesiąt parę procent, no około siedemdziesiąt pięć procent tych środków, Twierdząc, że ma w systemie tylko taką wartość, natomiast pozostała wartość przez osobę, która była odpowiedzialna za przeprowadzenie całej procedury ze strony banku, uznała, że tylko tyle procent się należy dla klienta, a pozostałe dwadzieścia pięć procent przepada na rzecz banku. Słuchajcie, no to już jest w ogóle parodia, jeżeli patrzymy na to z tej, z tej strony, natomiast jeżeli by to były wasze pieniądze, no to nie sądzę, że to byłaby parodia, bylibyście bardzo, bardzo zdenerwowani. Oczywiście klient rozpoczął kolejną batalię o zwrot swoich środków, no i summa summarum po znowu kolejnej kilkutygodniowej batalii te środki zostały mu w końcu przyznane. Wszystkie. Szczęście w nieszczęściu bank się zachował w tym przypadku o tyle fajnie, że dostał klient jeszcze pewną rekompensatę finansową, plus jeszcze to, że musiał akurat i udowodnił, że musiał jechać, bo opisując całą sytuację, że musiał jechać zupełnie do innego miasta, do oddziału, żeby móc rozmawiać i tak dalej, funkcjonować bezpośrednio z jakimś człowiekiem i wypłacić fizycznie pieniądze, ponieważ jak widzimy, większość placówek zaczyna być zamykana, więc nie mógł tego zrobić u siebie w miejscowości, bo tej placówki fizycznie tam nie było, więc musiał jechać gdzie indziej, więc dostał jeszcze pewien, e, pewne środki na zwrot kosztów z tego tytułu. To nie przykryło tak czy inaczej złego wrażenia, nie przykryło tego strachu o to, że musimy w inny sposób zacząć myśleć o naszych pieniądzach, musimy w inny sposób jakby funkcjonować w rzeczywistości, która być może niedługo nas może zaskoczyć bardzo mocno. Więc bądźcie tutaj bardzo skoncentrowani, bardzo uważni, jeśli chodzi o to, gdzie trzymacie swoje pieniądze, w jaki sposób rozmawiacie z bankiem, czy w jaki sposób odpowiadacie na pisma z banków. Nie ignorujcie tego, o co bank was pyta. Jeżeli macie przy zalogowaniu informację, że musicie wykonać jakieś pewne czynności dla banku, żeby się, można powiedzieć, no niestety wyspowiadać, to to zróbcie, ponieważ jeśli tego nie zrobicie, zrobicie to w sposób niedbały albo zrobicie to w taki sposób, że bank stwierdzi, że coś im się nie podoba, no to możecie mieć zblokowany dostęp do waszych własnych pieniędzy. Jeżeli to chodzi o jakieś pieniądze wasze indywidualne, które nie są potrzebne na życie, no to to nie będzie na tyle dotkliwe dla was bezpośrednio, że dalej będziecie mogli funkcjonować i walczyć o te pieniądze. Natomiast w momencie, kiedy te pieniądze w banku zostaną wam zblokowane, a one są potrzebne wam jako czy przedsiębiorstwu, dla waszego przedsiębiorstwa na wypłaty, na płacenie wszystkiego bieżącego. Taką blokadę będziecie mieli, tak jak w przypadku naszego klienta i tej historii, którą opowiedziałem, było to prawie trzy miesiące, wystarczy na jeden miesiąc, praktycznie większość firm zostanie no, uziemiona, albo może się okazać, że już się z tych kolan, jak padnie na kolana, z tych kolan się nie podniesie. Ponieważ czy wasi pracownicy dalej będą pracować dla was, jeżeli nie będzie dla nich wypłaty? Czy dalej będziecie otrzymywać od waszych dostawców towar, surowce, jak dalej nie będzie wypłaty? To tłumaczenie, że wam zablokowali konto, co będzie interesowało waszych dostawców, co będzie interesowało firmę, która dostarcza wam prąd, po prostu odetną wam prąd, odetną wam internet czy inne rzeczy. Mam nadzieję, że to ta informacja, o których, o których powiedziałem, wyciągniecie z tego lekcje i wnioski, żeby uważać na prowadzenie działalności, na to, jak zachowujecie się ze swoimi finansami i co robicie ze swoimi finansami, żebyście nie skończyli naprawdę, naprawdę źle. Jeżeli wy bądź któregoś z was mieliście podobne historie, bardzo bym prosił o umieszczenie jakby w komentarzach czy skomentowania, czy faktycznie was to kiedyś dotknęło, czy może mieliście podobne sytuacje, albo jak sobie z tego, z tym poradziliście, żeby z tego wyjść. Nie chciałbym tworzyć tutaj żadnych czarnych list, jeśli chodzi o banki czy o instytucje, które były bardzo, bardzo złe. Piszmy o tych, które były dobre i piszmy o tych, w tych, czy tych sytuacjach, które wam pomogły, załóżmy, przejść takie, mm, przez takie traumy czy przez takie problemy w waszych przedsiębiorstwach czy w waszym życiu. Raz jeszcze podkreślam, naprawdę bądźcie uważni co do swoich pieniędzy, co do tego, gdzie je trzymacie, jak je trzymacie, żeby były bezpieczne i żebyście nie musieli się z tego tytułu denerwować i dekoncentrować, jeśli chodzi o rozwój firmy, tylko skoncentrować się nad rozwojem. Ja dziękuję bardzo serdecznie. Jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli jakieś problemy, pamiętajcie, zawsze z każdego problemu można wyjść na plus. Dziękuję bardzo serdecznie. Szymon Niestryjewski. Pozdrawiam.